Liczbą wymierną jest liczba. Najpierw powiedzmy, co to jest liczba wymierna. To taka, którą da się zapisać w formie ułamka, przy czym w liczniku jest liczba całkowita i w mianowniku też jest liczba całkowita. Na przykład 2 trzecie to jest liczba wymierna. Na przykład 4 jest liczbą wymierną, bo tutaj na dole pod kreską dopiszę jedynkę i spełniony jest ten warunek, że jest to ułamek, w którym u góry jest liczba całkowita i na dole jest liczba całkowita. Pierwiastek z 3 przez 2, czy jest liczbą wymierną? 2 jest liczbą całkowitą, ale pierwiastek z 3 nie jest liczbą całkowitą, zatem cała liczba pierwiastek z 3 przez 2 nie jest liczbą wymierną. Jak już wiemy, co to jest liczba wymierna, to teraz sprawdzamy po kolei. Zobaczmy, albo nie po kolei, to akurat mam tu miejsce pod tym. 36 do 1 czwartej. To mogę sobie zrobić, że 36 to jest inaczej 6 do kwadratu i jeszcze do potęgi 1 czwartej. 2 razy 1 czwarta to są 2 czwarte, czyli to jest 6 do potęgi 1 drugiej. To trzeba wiedzieć, że jak mamy liczbę do potęgi 1 drugiej, to jest pierwiastek drugiego stopnia. U nas z 6. Tej dwójki się tu nie pisze. Pierwiastek z 6 to nie jest liczba całkowita. Mogę tu sobie dopisać jedynkę. W dalszym ciągu nie jest spełniony ten warunek, że licznik i mianownik jest liczbą całkowitą, bo licznik nie jest liczbą całkowitą, więc to na pewno nie jest liczba wymierna. Liczbą wymierną jest 36 do 3 drugich. Zobaczmy. 36 do potęgi 3 drugie. Mogę to zrobić na wiele sposobów. Na przykład, zobaczmy, tutaj w mianowniku w potędze jest dwójka, zatem wolno mi zapisać, że to jest pierwiastek drugiego stopnia z 36 jeszcze do potęgi trzeciej. Pierwiastek z 36 to oczywiście jest 6 do potęgi trzeciej. Nie będę liczył, ile to jest 6 do potęgi trzeciej, bo to na pewno jest liczba całkowita. Mogę sobie nawet pod kreską dopisać jedynkę. Widać, że jest to liczba wymierna. Spełniony jest ten warunek, o którym mówiłem na początku. Z każdą inną z tych liczb, które mamy tu do wyboru, nie da się tego zrobić.